Złotokap i Bugenwilla zdobią stacyjkę Freshwater, punkt startowy całodziennej wycieczki. Zachowano tu stare, dziś już zabytkowe wagony i część urządzeń. Na dawnym peronie mieści się kawiarnia, a w pomieszczeniach bagażowych urządzono sklep. Nie mamy czasu na zakupy. Przed nami długa trasa, wprost do dżungli. Prace nad połączeniem kolejowym pomiędzy leżącą w dżungli Kurandą i wybrzeżem podjęto pod koniec XIX wieku. Trzeba było pokonać ogromne spadki terenu, doliny, rzeki i strumienie. Queensland to stan, do którego Australijczycy wyjeżdżają na wakacje. Ciepło, plaże, rafa koralowa i tropikalny raj. Niegdyś te tereny przeznaczono na miejsce pokuty najgorszej kategorii skazańców, jacy trafili do kolonii karnych. W połowie XIX wieku zaczęła się tu epoka dobrobytu. Uprawa trzciny cukrowej, hodowla bydła i owiec przynosiły majątki. Dziś stan zamieszkały jest przez nieco ponad 3 miliony obywateli, z czego połowa żyje w Brisbane. Stary zabytkowy pociąg mozolnie wspina się w górę we wspaniałej scenerii, pokonując około 20 tuneli i przejeżdżając koło wodospadów Stony Creek. Od czasu do czasu w dole widać rzekę Barron River. Te wodospady zwykle są potężną kaskadą. My trafiamy tu w porze suchej, więc wody jest niewiele. Kuranda to miejscowość nastawiona głównie na turystów. Uliczki obsadzono kolorowymi krzewami egzotycznych roślin banksy, bromelii, guzmanii i helikonii. Od pewnego czasu słyszymy dziwną muzykę. Okazuje się, że na progu jednej z galerii sztuki potomek aborygenów gra na niezwykłym instrumencie drewnianym didżiridu. To długa drewniana rura. Muzyk ruchem powietrza wprawia usta w drgania. Instrument wzmacnia te najniższe dźwięki. Kunszt polega na tym, że przez cały czas trwania utworu powietrze pobierane jest nosem i jednocześnie wypuszczane ustami. Taki instrument to coś dla nas. Muzyk skutecznie zachęca nas do zakupu. W rozmowie okazuje się, że aborygen ukończył szkołę muzyczną, gra na kilku instrumentach i zna parę języków. A my przyjechaliśmy do dżungli.
Przez chwilę słuchamy jeszcze gry na wybranym przez nas didżiridu i ruszamy na zwiedzanie lasu deszczowego. Krótki przejazd do wielokrotnie nagradzanego parku prezentującego zwierzęta żyjące w tym rejonie. Dla przybysza z Europy oczywiście atrakcją są kangury. Obok można zobaczyć jaszczurki i ulubieńca wszystkich dzieci, misia torbacza koala. W terrarium podziwiamy z bliska jaszczurki. Na niewielkiej plaży wyleguje się krokodyl słodkowodny. Na kamieniu wyleguje się jaszczurka, wodny smok. Jest praktycznie nieruchoma, ale tylko do czasu, gdy w zasięgu oczu pojawi się potencjalna zdobycz. W sąsiednich zagrodach inne jaszczurki i potężne, choć ponoć niegroźne goany. Na jednym z drzew moja żona wypatrzyła mamusię koala z małym. Dziecko wychodzi z worka na brzuchu mamy. Nie jest łatwo wypatrzyć malucha, ale cierpliwość kobieca zostaje wynagrodzona. Kuleczka z szarego futerka z czarnymi ślepkami usiłuje poznać ciekawy świat. Z parku na skraju dżungli wyruszamy w podróż starą wojskową amfibią. Obserwujemy drzewo korkowe i pnie trzcinopalmy. Tuż obok gniazdo termitów, które odżywiają się rdzeniem drewna. Z takiego pnia robi się instrument didżiridu. W innym miejscu twarde drzewo wykorzystywane przez aborygenów do wytwarzania bumerangów. Na niektórych pniach rosną tak zwane rogi łosia. To pasożytująca paproć. Wjeżdżamy do płotnistego jeziorka. Po prawej stronie palma, z której aborygeni robili wędki. Na pniu zanurzonym w wodę odpoczywa żółw. Spostrzegawczy zauważyli także w krzakach nad wodą jaszczurkę. I znów rogi łosia. Kolejne lasy paproci. Nasza przewodniczka prowadzi amfibię i co chwila pokazuje inne okazy roślinności. Na brzegu dżungli palmy bananowe, widocznie tu zaczynają się uprawy. W dużym ogrodzie znajdujemy helikonię i alpinię. Jedna z odmian tej rośliny jest używana do wyrobu przyprawy zwanej pudrem Laosu. W innym miejscu rośnie imbir oraz rośliny przywleczone tu z krajów Azji Południowo-Wschodniej. Widać owoc chlebowca. Wagoniki kolejki linowej to chyba najlepsze miejsce do szybkiego poznania lasu deszczowego, najstarszej dżungli na świecie. Ta amazońska liczy sobie zaledwie 10 milionów lat. Dżungla w pobliżu Cairns ponad 100 milionów lat. Pojawiła się, gdy Australia była jeszcze częścią prakontynentu Gondwany. Gdy Australia oderwała się od wielkiego lądu, panujący tropikalny klimat zamieniał się w suchy.
Lasy deszczowe skurczyły się do 1% powierzchni. Ludzie wycięli większą ich część. Dziś oglądamy smętne resztki. Z góry widać liczne egzemplarze notofagusa, wiecznie zielonego drzewa, które może osiągnąć nawet 21 metrów wysokości, a lubi wilgoć. W dżungli króluje figowiec. Dojrzałe owoce są pożywieniem nietoperzy i ptaków, a nasiona wielu gatunków spadając między gałęzie innych drzew kiełkują, spuszczając korzenie do wody. W rezultacie tworzą wtórne pnie, które powoli zabijają drzewo gospodarza. Pamiątką są wiszące w powietrzu spirale. I znów między drzewami widać połyskującą Barron River. W lesie liczne eukaliptusy osiągające wysokość sześciopiętrowego budynku, które rosną w górskich dolinach. Leniwie spoglądając z góry na wspaniałą dżunglę, pokonujemy kolejne kilometry trasy. W dole wije się rzeka, a na jej brzegach wprost kipi życie. Łatwo zauważyć kolejne piętra lasu, od mchów i paproci przez niewielkie krzewy do potężnych pni. Nie jestem botanikiem, a szkoda. Z góry widać dobrze mech na drzewach i pasożytnicze rośliny tworzące jakby gniazda na pniach. Zauroczeni wspaniałą dżunglą zjeżdżamy wagonikiem w dół do Cairns.